Hej kochani, jeszcze dzisiaj tak na szybko chciałam się z wami podzielić przekąską, jaką sobie przygotowałam na sobotni wieczór, czyli deska serów na Dąbrówce. I jakie mam sery? Mam kuleczki mozzarelli i do nich jako dodatek suszone pomidory. Mam ser cheddar z Dąbrówki, z Biedronki, już o nim mówiłam, naprawdę jest niezły i cena przystępna. Mam ser jakiś żółty, no niestety nie pamiętam nazwy. Po prostu taki polski, klasyczny. I to z moim pesto. I mam ser z niebieską pieś-, pleśnią Roquefort. I jego mam z boróweczką. Do tego mam krakersy Albert, dziewięćdziesiąt dziewięć groszy paczka, naprawdę atrakcyjne. Tutaj różne orzeszki, daktyle, troszeczkę winogron, winko i moja ulubiona herbatka brytyjska w saszetach supermocna od Amelii. Będę się teraz zacieszać i relaksować się po bardzo pracowitej sobocie. Pa!